Radio Klang działające w Chorzowskim Centrum Kultury wraz z Galerią Sztuki Muzycznej i Obrazu 1 lipca zaprosili na transmisję koncertu zespołu SOMA. Wydarzenie było podsumowaniem półrocznej działalności radia.
Stoimy przed Galerią Sztuki Muzycznej i Obrazu w Chorzowie, z którą współpracujemy od kilku wydarzeń. Łączy nas nie tylko współpraca zawodowa, ale i przyjaźń. My jako Radio Klang mamy swoją siedzibę w Chorzowskim Centrum Kultury i często tutaj zerkamy, wspieramy swoją działalność kulturalną, czego przykładem właśnie jest ten dzisiejszy koncert.
Tak, zagra dla nas Soma, czyli dwóch saksofonistów, Michał Sosna i Mateusz Czarnecki. Saksofony tenorowe, dzisiaj taki klimat chłodzący, właśnie barwy są niebieskawe. I bardzo się cieszymy, że chłopacy wystąpią, bo improwizacja, to będzie improwizacja, która tutaj nas też, mam nadzieję, ożywi.
No i przede wszystkim zaskoczy, bo każdy koncert, na który stawiamy w Klangu, prezentuje zupełnie inną muzykę i to sobie cenimy, taką różnorodność. Lubimy też wchodzić w interakcję z tą muzyką. Ona nas pobudza, szukamy czegoś nowego cały czas.
Będziemy improwizować. To jest taki czysto improwizowany set, który się opiera na pewnych szkieletach z loopera. A tak to po prostu słuchamy się i gramy. Wspomagamy się elektroniką, ale generalnie i tak wszystko zasadza się na tym, że się słuchamy i gramy. To, co akurat w danym momencie się pojawia w nas. Zagrałem parę streamingów różnych, łącznie ze spektaklami w teatrze i to jest inne, ponieważ nie jesteśmy zasilani energią publiczności. To jest takie trochę lizanie loda przez szybę. Trzeba się tego nauczyć, ale da się to zrobić. Trzeba skądinąd czerpać energię.
O Mateuszu usłyszałyśmy z festiwalu Voice Singers w Żorach, który się odbywa. Poznałyśmy go tam. No i skłoniłyśmy go po latach właściwie, żeby tutaj wystąpił. Bardzo się cieszymy, że przyjął tutaj zaproszenie i będzie improwizował, działał, zaskakiwał nas.
To są bardzo wyjątkowi muzycy, którzy właściwie nieustannie grają. Są cali sobą są muzykami i ich życie splata się bardzo ściśle z tą muzyką, jaką tworzą. I chcemy to trochę odsłonić na rozmowie. No i później zapraszamy, bo koncert będzie do odsłuchania. Oczywiście działamy na żywo, ale będzie do odsłuchania później na naszej wideotece na radioklang.pl.
Koncert był równocześnie rozpoczęciem okresu wakacyjnego w Radiu Klang.
Wracamy w sierpniu z regularnym nadawaniem. Wraca do nas razem z nami 40 twórców. Będziemy robić nowy nabór, także bardzo dużo będzie się dalej działo w Klangu. I w galerii pewnie też.